Witam Was serdecznie w nowym roku 2021. <laughs> Czas leci, przyszedł nowy rok, nowe wyzwania, nowe plany. Nie wiem, czy też tak macie, że planujecie na początek roku różne rzeczy, czy na koniec poprzedniego, jak ten następny rok będzie wyglądał. Muszę Wam przyznać, że ja nigdy tego specjalnie nie robiłam, że ja jestem z tych osób planujących non-stop i wymyślających non-stop jakieś nowe rzeczy, więc nigdy nie miałam tak, że ten początek nowego roku to jest czas takich tworzenia jakichś planów. Natomiast w tym roku postanowiłam to spisać, wymyślić, usiąść z taką intencją, żeby to się wszystko udało zrealizować w tym roku. I pomyślałam, że o tych planach gimnastycznych Wam opowiem, bo się będzie dużo działo w tym roku. <laughs> Takie mam plany i mam nadzieję, że będziecie mogły z tego skorzystać i że to będzie dla Was dar, to, co zaplanowałam i to, w czym będziecie mogły uczestniczyć w tym roku, jeśli chodzi o gimnastykę słowiańską ze mną, z Katarzyną. Słuchajcie, więc tak, plany gimnastyczne na ten rok. Chciałabym utrzymać to, że kręcę filmik lub robię zdjęcie z ćwiczeniem głównym na dany dzień. Od poniedziałku do piątku. Weekend potrzebny mi jest na to, żeby odtajać i nie robić takich rzeczy, które robię w rytmie w całym tygodniu. Więc jeśli tylko mi się uda, nie będzie jakichś przeszkód, chorób, jakichś wyjazdów, bo jak jestem na urlopie, to też nie kręcę. Ale od poniedziałku do piątku cały czas chcę utrzymać to, żeby było dla Was przygotowane ćwiczenie główne. Na grupie z Słowiańska, Gimnastyka Słowiańska z Katarzyną z instrukcją wykonania, na Instagramie i na stronie Gimnastyka Słowiańska Katarzyna Uramek w formie albo takiego krótkiego filmiku, albo zdjęcia. Mam nadzieję, że to jest Wam przydatne. Druga rzecz z takich rzeczy, które już się zaczęły w zeszłym roku 2020, ale chcę to utrzymać, to są zajęcia online na żywo Aktywna Słowianka. Aktywna Słowianka ruszyła w listopadzie i spotykamy się na razie na grupie na Facebooku, specjalnie do tego utworzonej, czyli na każdy miesiąc jest oddzielna grupa, bo też w każdym miesiącu odbywają się zapisy na kolejny miesiąc.
I <clears throat> odbywają się raz w tygodniu zajęcia online na żywo. To jest wtorek, godzina 19. Ćwiczymy sobie zestaw z gimnastyki słowiańskiej, ale są to takie pełne zajęcia, gdzie jest też rozgrzewka, takie trochę rozciąganie i gdzie jest relaksacja na koniec. Ćwiczymy z intencją, ćwiczymy wprawdzie online, ale na żywo i odczuwa się to energię grupy, więc bardzo zachęcam. Ja ją bardzo czuję, zawsze taki spokój po tych zajęciach mam. I dziewczyny też piszą i się odzywają, że jest fajnie i super i się cieszą, że biorą w nich udział. No zaleta jest taka, że nie trzeba wychodzić z domu. Szczególnie na ten czas pandemii to jest wygodne, ale ja w ogóle zajęcia online sobie bardzo cenię, bo jest to duża oszczędność mojego czasu. Nie muszę nigdzie dojechać, potem wracać. Nie muszę tracić czasu gdzieś tam na miejscu, na przebieranie się, nie zawsze w jakich warunkach. Więc jeśli macie taką możliwość, żeby poćwiczyć w domu, to zachęcam do tych zajęć. I bonusem od tego roku w każdym miesiącu Aktywnej Słowianki będą jeszcze jedne zajęcia gratisowe, takie bonusowe z jogi Kundalini, która też jest moją miłością, której zaczynam uczyć powoli i chcę się z Wami podzielić tym, czego doświadczam również w tej praktyce, która dla mnie super uzupełnia ćwiczenia gimnastyki słowiańskiej. Więc 4 zajęcia w miesiącu regularnie co wtorek, plus jedne zajęcia bonusowe. Jeszcze nie wiem, jaki to będzie dzień, ale to do ustalenia. Więc tak, kolejna rzecz, słuchajcie, już zaplanowany jest i niedługo będzie informacja o nim. Będzie kurs gimnastyki słowiańskiej na raty, go nazwałam. To będzie, słuchajcie, 9 tygodni nauki gimnastyki słowiańskiej. Kurs jest online, ale ze spotkaniami na żywo, w sensie online, ale na żywo. Wyglądać to będzie tak, że przez 9 tygodni będziemy się spotykać. Będą w każdym tygodniu 3 ćwiczenia gimnastyki słowiańskiej do nauki. Jedno ze świata górnego, jedno ze świata średniego i jedno ze świata dolnego. Będziemy się spotykać online i ćwiczyć razem te ćwiczenia. Najprawdopodobniej na Zoomie, gdzie będę mogła też zobaczyć, jak Wy ćwiczycie i ewentualnie coś podpowiedzieć. Potem będziecie dostawać materiały dotyczące tych ćwiczeń z filmikami instruktażowymi, z opisem do tego ćwiczenia, z intencją do tego ćwiczenia.
I będziemy sobie codziennie praktykować, każda z Was będzie codziennie praktykować, jeśli da radę przez ten tydzień i na koniec tygodnia będziemy się spotykać na takim podsumowaniu tego tygodnia, na podsumowaniu tego, jak Wam się ćwiczyło, jak odczuwacie te ćwiczenia, wszystkie Wasze jakby spostrzeżenia na temat tych trzech ćwiczeń, które w tym tygodniu były do praktyki własnej. Więc będzie to taki pełny kurs gimnastyki słowiańskiej z nauką taką powoli, ale taką bardziej dogłębną, no i też z taką pracą własną, gdzie będziecie mogły doświadczać same przez jakiś określony okres czasu, czyli przez ten tydzień trzech ćwiczeń. Myślę, że pomysł Wam się spodoba. Ten kurs ruszy w lutym, więc ostatnie przygotowania, materiał mam już nagrany. Teraz będę robiła opis do tego kursu i na mojej stronie www.lawendowysalonik.com.pl niedługo będzie można go zakupić i się na niego zapisać. Więc zachęcam i zapraszam. <laughs> Słuchajcie, kolejna rzecz, jaka nas czeka w tym roku gimnastycznie, to będzie kurs pierwszego stopnia wyjazdowy ze mną całkiem na żywo. W Kotlinie Jeleniogórskiej, w górach, w pensjonacie Dzikie Róże, stary domek odremontowany przepięknie, klimatyczny, z salą do ćwiczeń, ale też z przestrzenią taką do ćwiczenia na zewnątrz, to też zależy, jaka będzie pogoda, jeśli będzie ładnie, to będziemy starać się jak najwięcej ćwiczyć na zewnątrz, bo wiecie, że gimnastyka jest bardzo związana z energią ziemi i ćwiczenie na świeżym powietrzu, na trawie, w lesie, na łące, w ogrodzie daje najfajniejsze efekty i najcudniejsze odczucia. I słuchajcie, jeśli oczywiście pozwolą warunki w naszym kraju, choróbsko, które panuje i tak dalej, i tak dalej, to w czerwcu, w terminie 18-20 czerwca zapraszam na weekend do Kotliny Jeleniogórskiej na kurs pierwszego stopnia gimnastyki słowiańskiej. Dla tych, które będą chciały się nauczyć, będzie to warsztat, na którym poznają wszystkie ćwiczenia gimnastyki i wszystko co dookoła. Dla tych, które chcą sobie utrwalić, które z Was na przykład wykupiły kurs online, a chcą jeszcze się douczyć na żywo, to też zapraszam. Będzie oczywiście, jak to ze mną, też krąg kobiet i taki cudny czas bycia w energii kobiecej w pięknym miejscu, z tymi magicznymi ćwiczeniami, które są pracą nie tylko nad naszym ciałem, ale też nad naszym duchem. Więc zapraszam na czerwiec. Na mojej stronie Również w zakładce sklep można już sobie wykupić ten kurs. Możecie się na niego zapisać. Są dwa warianty. Możecie zapisać się przez wpłacenie zaliczki na razie tylko, albo jeśli macie taką potrzebę i chęć, to możecie już wpłacić całość. Natomiast jest oczywiście tak, że te pieniądze są bezpieczne u mnie. One sobie siedzą na osobnym koncie, ja z nich absolutnie nie korzystam, dopóki kurs się nie odbędzie, bo w tych warunkach, jakie są, nie wiadomo, jak to będzie. Więc możecie się zapisywać, jeśli kurs się nie odbędzie, to całość kwoty zostanie Wam zwrócona. Słuchajcie, będą też wakacje z gimnastyką słowiańską i też na mojej stronie lawendowysalonik.com.pl można już się zapisać na te wakacje. Wakacje będą w lipcu, będzie to cały tydzień, od poniedziałku do niedzieli i będzie to takie doświadczanie gimnastyki w różnych miejscach, w różnym stroju. Plan jest taki, żebyśmy poćwiczyły i w lesie, i na łące, i w wodzie, w jeziorze, i w rzece, żebyśmy poćwiczyły w różnych ubraniach, żebyśmy poczuły, jak to jest ćwiczyć w spodniach, jak to jest ćwiczyć w sukience długiej, jak to jest ćwiczyć też w różnych kolorach, które też mają swoją energetykę, więc jak będziemy się czuły ćwicząc w czarnym, a jak w białym, a jak w czerwonym. Oczywiście do tego kręgi kobiet i trochę też czasu takiego wolnego, to się będzie odbywać na Kaszubach, nad jeziorami, w przepięknym miejscu, w starodawnym młynie, który został przerobiony na pensjonat, więc oczywiście z przepysznym wegetariańskim jedzeniem, również opcją bezglutenową, bo ja jestem bezglutenowa, więc wszędzie, gdzie jadę, musi bezglutenowe <laughs> jedzenie być. I na te wakacje myślę w takiej aurze lata, ciepła, odpoczynku, beztroski. Zapraszam bardzo. Ten kurs, te wakacje z gimnastyką podchodzą również pod kurs pierwszego stopnia, czyli jeśli będziesz chciała się nauczyć na tym wyjeździe gimnastyki słowiańskiej, to też się jej nauczysz. I słuchajcie, wisienka na torcie z gimnastycznych rzeczy. Będzie jesienią, w październiku już jest zarezerwowane miejsce od 5 do 10 października, czyli 5 dni. Będzie kurs drugiego stopnia gimnastyki słowiańskiej, który jest też kursem nauczycielskim. Czyli możecie po tym kursie, będziecie mogły po tym kursie uczyć gimnastyki słowiańskiej. Dostaniecie certyfikat i będziecie dostatecznie przygotowane do tego, żeby prowadzić zajęcia z innymi kobietami.
Ale ten kurs jest też kursem drugiego stopnia. Jeśli nie masz takiej potrzeby, żeby uczyć, a chcesz jakby zgłębić temat i poznać siebie, popracować trochę z rodem, ale też popracować kobieco ze swoim ciałem, to zapraszam Was również na ten wyjazd. Jedynym warunkiem przystąpienia do tego wyjazdu jest ukończenie kursu pierwszego stopnia, czyli albo na wyjeździe tym czerwcowym, weekendowym, albo na wakacjach z gimnastyką, ale też tak jak teraz do Was mówię, to myślę, że po tym kursie 9-tygodniowym również będziecie mogły pojechać i uczestniczyć w tym kursie drugiego stopnia, który jest jesienią. Plan jest taki, że tam nie tylko ja będę uczyć, jest zaproszona dziewczyna, która jest bioterapeutką, która prowadzi ustawienia hellingerowskie, ustawienia systemowe i będą sesje z Moniką właśnie dotyczące pracy, takiej głębokiej pracy z rodem i pracy z żywiołami. I będzie też fizjoterapeutka Paulina, która poprowadzi dla Was zajęcia, takie warsztaty z pracy z mięśniami dna miednicy, Ola oraz warsztaty z jogi kobiecej, między innymi otwarcie bioder i takie różne rzeczy. Więc oprócz gimnastyki będą też inne rzeczy, żebyście jakby z taką ogólną wiedzą na temat pracy z kobiecym ciałem i duszą weszły na swoją drogę nauczania innych kobiet. Więc zachęcam, zapraszam i na ten kurs też będzie można się zapisać już niebawem na stronie www.lawendowysalonik.com.pl/sklep. <laughs> No, co Wam jeszcze chciałam powiedzieć na ten temat, bo coś mi tutaj po głowie chodziło, ale nie wiem. <laughs> Natomiast chciałam Wam jeszcze powiedzieć jedną rzecz, że z nowym rokiem stworzyłam sobie miejsce do nagrań, do ćwiczeń, do medytacji i właśnie w nim siedzę. Tutaj nikt nam nie będzie przeszkadzał, nikt nie będzie mi hałasował, nikt nie będzie marudził, że zajmuje miejsce w domu i tak dalej, więc chciałam się Wam pochwalić trochę tym miejscem, które sobie stworzyłam. Tutaj będę nagrywać dla Was, tutaj będę się z Wami spotykać i się nim bardzo cieszę. Troszeczkę Wam pokażę, jak to miejsce wygląda. Jest pokoik.
A, jeszcze tak odejdę trochę dalej. Miejsce do ćwiczenia. No, troszeczkę żeście zobaczyły. To tyle. <laughs> Cudnego roku 2021 i spotykajmy się jak najczęściej, praktykujmy razem i rozwijajcie się, kobiety, w przepiękny, duchowy sposób.